Siemanko, jestem Paweł Pingwin. Dziś jest przegląd, no, paczki od Mistera. Prosiliście mnie o to. To, no, pokażę wam. Przygotowałem sobie kilka takich rzeczy, ale szybko od razu widać. Takie skrzynki są, tyle jajek, będzie pewnie coraz więcej. No, pierwsze co, mod na zwierzęta. Ciężko powiedzieć, na co to jest, bo tu ja sobie to zainstalować musiałem. Patrzcie. Lampa, pszczółka. Takie lampki no musiałem mieć w modach. No dobra, później z tymi, najpierw ze zwierzętami. Popatrzymy je wszystkie. Na tabie można zobaczyć już niektóre, ale te będą ciekawsze o wiele. No to najpierw sobie wezmę tak, tak, wszystko. Okej. No, dobra. Lecimy po kolei. Przy okazji książkę. To będzie się dostawać zawsze taką książkę na start. Opisuję wszystkie różne zwierzęta, co można z nich zrobić. Taka przydatna. Dobra. Pierwszy mob to Axolot. I tutaj kropka 17, to tam wiadomo. No i ten strój to jest też z modów. Taki trwalszy, najtrwalszy już od wszystkich, nawet nederytowych. Drugi Axolot, to jest to Axolot. To tych axolotów już nie chcemy. O. No i patrzcie. Mob z Minecrafta. Ten głuchy śmiech. O, chwila. Zabijmy go tak. Patrzcie, jak już mnie upuściłem. Patrzcie, ile on ma HP. No i patrzcie, weźmiemy sobie z modyfikacji na przykład te któryś łuk, na przykład weźmy ten plus to. Chwila, to tak. No, na przykład kowadło. Chyba to tak działa, nie pamiętam, jak tego moda się używało. Nie, tak, dobra, to nie wiem. Patrzcie, jaki on potężny. O. Siadł wreszcie teraz. Zrespimy sobie znów go. Teraz game rule inventory true. Teraz game mode survival. Spróbujmy z nim.
No ciekawie. Game Creative. No ciekawe, na hita się da. Weźmy to sobie już. Ta zbroja, ona jest trwalsza od nederytowej. Jak widzicie, no. Ciężko go pokonać będzie. Dobra, już jajko wyrzucamy. Dajemy następne. Kurde, następny akselot. Tutaj. Tu jest to łowca wampirów. Znajdzie wampira na swojej drodze. Będzie próbował, będzie go zabić. Chwila. To jest tu, teraz to jest to wampir. Okej. No, zademonstruję. O. Time set 9. Wampirek. Uuu, boss się od razu zrespił. To wygra on czy boss. To wygra on czy boss. Jak widzicie, też są bossy wampiry. To taki boss. No brawo. Już mi nie jesteś potrzebny. Bym cię bardzo prosił, żebyś zdychał. Jak widzicie, on ma dużo HP. Chwila. Się przydało go pozbyć. A, może się pozbędzie już. Teraz my tego... No nie, nie ten. Dobra, tam palicho już z tym. Wyrzucamy następne. Dajemy sobie następne jajuszka. A teraz będzie następny wampir. Taki wampir. Chodź, pokaż się. Taki biały wampirek. Inny rodzaj. Tu jest taki łowca wampirów inny. To... O kurde! To jest taki wampir. A to Bedrock Golem.
Nie lepsze. Nie muszę pokazać tego Bedrock Golema tak za bardzo. No tu znów łowca wampirów. To tam. Time set day. Okej, następny lecimy. Dobra. Dajemy sobie teraz tu. Pingwinek, mój ulubiony. Axolot znów. O, goblin, goblin, czekaj, chodź, chodź, patrzcie. Stój! To jest taki goblin, gdzie można handlować się, patrz, grabież ten, na przykład wybuchami. Widzicie, tu mają, no mają różne rzeczy. No, jajka na przykład. Albo jest jeszcze taki netherowy. On sprzedaje, no, by można się spodziewać, netherowe rzeczy. One są takie fajne, te gobliny. Takie villagerowe, ten podróżnik villager. Jak mu wywaliłem za jajko. A, akselot. To nie potrzebne. Tutaj. No też. Jak widać, gobliny. O, są. O nie, wiadro. A, dobra, tu jest to wiadro. Tu takie kraby. W Minecrafcie nie ma krabów, to się pododaje. No patrzcie, ile krabów różnych. No, dajmy sobie jeszcze tu, tak. Mogę koło morza to zrobić. Ze mnie taki jełop, że nie zrobiłem. Tu. Co to jest? Gazela. Widzicie? No, ona gazela. Ja mam młode. Ja chcę się z nim zmierzyć. Jak skace. No panie, mogę go trafić. Chwila, oddalmy się lekko. No i będę tak z nami łazić teraz. Dobra. Teraz ja. Kurde, jak on skace. Ale mam mało HP. Jak to gobliny. Okej, to niepotrzebne nam do EQ. To śmieci wywalimy. To jest... Chwila, to ten chyba dziad. Game mode survival. Twój jaki survival. Game mode creative. Chwila, wezmę go gdzieś, walnę daleko jak to on. On? Nie, to łowca wampirów. O.
Wrócił. Niech się on tu bawi. To taki pióropuszka. Bażant. Niedźwiedź grizzly. Jak widać, taki fajny niedźwiadek. No. No to lecimy dalej. To już moje zgony są. Dobra, na razie takich mordercy nie ma. A, już co o tym zapomniałem pokazać. Różne koniki morskie. Patrzcie, jakie fajne. Dobra. Tu krokodyl. Mucha. Pokaż. To jest taki bird. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Ten. Koliber. Mucha. Krokodyl. Orka. Jak widać, orka już se tu wbiła. To nie będziemy im przeszkadzać. Polecimy dalej. Golem se pluska się w wodzie. Dobra. Lećmy sobie tu teraz. Okej. Ja chcę się z tym zmierzyć. Game mode survival. Ile to zadaje HP? Trochę zadaje. Pa, jakie to zwinne. Pa, ja mam zbroję dwa razy mocniejszą od nederytowej. A? To by mogło zabić szybko, łatwo. Wrona. Ty oddawaj to. A dobra, tam. Dobra. Game mode, creative, teraz następny mobik. Rak. Jak widać, rak. No jak rak. Nic ciekawego. Tu. Komoda. Taka. Pa, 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 jak zaatakowała już tą świnię. Te komody będą niebezpieczne. Tutaj. Stój, stój, stój. Takie małpeczka słodka. Pomagam małpie. Zatruła małpę. To damy drugą. No i tylko jeden rodzaj małpy. Szkoda, ale taka fajne, słodziutkie. Tu o, spójrzcie, spójrzcie na tego. No nie, nie lataj tak, weź ty. Taki ptak z... No, legendarny ptak to. Fajnie mieć takiego w domu, tylko się nie da go złapać. A, świetnie. No, od upadku... Jak widzicie, co on daje. Powolne opadanie. Chyba to, co ta zbroja mi to daje. No nie, on to daje, okej. No. No dziękuję.
Dobra, trochę jeszcze mało jajek zostało. Lecimy szybciutko. Tutaj drugi niedźwiedź. Taki no bardziej dopracowany. Jak komar. Patrzcie na pana tego komara. Ile on ma hapsów? A chwila. On będzie mi chciał coś zrobić, ten komar? Pa! Krew mi pije. Krew mi wypił dziad. Game mode. Survival. Tu co to? Szczurek. Kurde, survival wziąłem. A to dobra. Tu. Shark. Taki. No nie wiem, jak to powiedzieć. No, rekin. To z endu stworzonko. Ono widzę, że mi nic nie chce robić. No, jest miło, miło. Patrz, jakie komarzysko. Niedźwiedź, oddalamy się od niedźwiedzia. No, dobra, niewiele już jajek zostało. Okej, teraz pyk. Tygrysek. Jest tu drugi niedźwiedź, któremu się nie spodobało, że ja go sobie zrespiłem. Tu pirania. Chcę popatrzeć na piranię. Nie, dziękuję. No, pirania wyskakuje z wody, żeby nas uwalić. O, najgorsze. Dobra, następne. Pies. Da się go oswoić, ale jak podejdziesz, zabija. Co to jest? Pa, złapał mnie i do wody wciąg. No pa. Dobra, przekręcił się dziad. Ten jeszcze musi się przekręcić. Dobra. Pa, jakie dziady. Złapały mnie, wciągały mnie do wody. Tu. Wężyk. O, chciało mu się mnie ugryźć. Uciekamy od niego, nie przeszkadzamy mu. Lecimy do następnych mobów. Okej.
Tu shop, podpierdzieli mięso. No pokaż, jak podpierdzielasz. I taki running. Tu karaluch. Pokażę wam, ile on ma hapsów. A, na hita, a powinien być praktycznie niepokonany. Słonik taki słodki, fajny słonik, jak widać. No. No jak widać. Liście zbiera, żre. I dziękuję. No pokaż już teraz, jak zbierasz liścia. No pokaż. O, patrzcie, jak zjada. Tu. Żółwik. Ten agresywny akurat. O. Kurde. Szybko. Szybko. Dawać mi kreatywa. Muszę wam go pokazać. Patrzcie, patrzcie, jakie to piękne. O, las wampirów. No jak to tu widać, jak to fajnie tak lata. No, zostawiamy to coś, ale no, to ładne. Widać aż stąd to, jak to lata. Dobra, lecimy już. Time. Set day. Dobra. O tego pokażę tak. Taka ropucha. Patrz, game mode, survival. No pokaż. Chodź, pokaż, pokaż, co potrafisz. Pokaż. No. Pa jak tym jęzorem. Pa jak nas odpycha. Okej, i ostatnie moby na dziś. Byle ja tam to pokazywałem, to nie wiem. Łuk bezużyteczny. Okej, to co to jest? Mutant Creeper. Oddali. Patrzcie, on ciśnie nas. Dobra, niszczę. Pucha. Koksa zjemy. Regeneruje. Nie. Nie żyjemy, nie żyjemy, nie żyjemy. No. Miał mało HP. Robił destroy. Teraz szkieleton będzie. Zjemy sobie koksa. I damy szkieletonik. Jak widać, takie porządne, wielkie bydle. On jest fajny, że jak go zaatakuję, to dopiero nas zaatakuje. No i widać, on też dużo HP. Dodaj lepiej z nim nie zadzierać. A najlepiej do takich mutantów nie podbijać.
Patrzcie na to, jak on pcha nas. Damy sobie małe ułatwienie, a nie działa to. Kurde, to nie survival multiplayer. Dobra. Kurde. Patrzcie na to. Dobra, damy mode creative na razie. Łuk se weźmiemy. Ten. Jakieś te z modyfikacji jakieś. To są te dobre, fajne. Te niżej, niżej. Te diaksowe weźmy. Czekaj, 4. Tak, te będą lepsze. Dobra, game mode survival. A, nie ten łuk. Dobra, nie ta modyfikacja do tych strzał. Polecimy tu, weźmiemy sobie te. Dobra, ten łuk. Nie wiem, game mode survival. Tak. My z łuku. Oj, piękny go. W łeb mu walimy. Zabity, ledwo, ledwo. Ale zabity, teraz następny. No pająk, świnia. Jak widać. No, jak to pająki w nocy tylko atakują. Próbuję. W ogóle, chwila. Jakoś co on zrobi z nami? No mało HP. O tego pana na koniec to. No, jak widać. Trzeba go wyciągnąć do wody, bo inaczej go. No, inaczej go nie potrafię zabić. Chodź tu. Dawaj do mnie tutaj. Dawaj tu bliżej, bliżej. Game mode spectator teraz. No i go inaczej nie potrafię zabić, no serio. I zaraz, zaraz. Już tonie powoli. Dobra, tam niech on tonie. Oddalimy się. Tu game mode. Mówimy. Patrzcie na to. O, szlag.
Jak widzicie, on daje nudności. Straszne. O, szlak, o, szlak, o, szlak, o, szlak, o. Running jak najdalej teraz. O, szlaken. Dobra, on się przyda nam na pomoc. Nowy bałwanik. Bałwan się przyda w pomocy. My też mu pomożemy. Ten Enderman to taki boss. O nie. Bałwan. Nie poddawaj się, walcz. No poddał się. Victory! Ja. Teraz szybki teścik, bo nie wiem, czy te jajka pokazywałem. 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 Pokazywałem, pokazywałem. O, tyle jajka z mobów, teraz szybko ten tfu. Creative, kurde. Wywalamy to wszystko. Dobra, teraz szybki. Patrzcie, na przykład tu, ta zbroja jest najpotężniejsza ze wszystkich. Tu pokażę wam mojego świetnego moda, który dodał Mirtis. Polecam go. No, taki na zmianę pogody. Tu sobie to weźmy. Ja tak nie wiem, do czego ten mod służy. By musiał mi wytłumaczyć. Bo sam nie wiem, bo nie wiem. Tu można różne buty robić. Kaktusowe, takie he. To jak umrzesz, robi się grób. O, na przykład pokażę wam to. No, gdzie ja tu mogę... O, tutaj. Nie mogę tu niestety. Patrzcie, tu teraz. Daję sobie na to. Zima będzie się tu robiła zaraz. No, okej, teraz. O, to nie wiem, co ten mod robi. O. Ta fiolka będzie fajna. Coś zrobi to z tobą? Tylko zabija. No dobra. Zabija.
Ciekawe, czy coś by... No, patrzcie, co ta fiolka robi. What? Nie. Walimy to w niego. Do wody wbijaj. Bum, bosik. Co się stanie z tobą? Ale chyba nic się nie stanie. No nie. Dobra, teraz jeszcze coś wam pokazać takiego krótkiego, żebyśmy zdążyli. Tylko żeby nie trzeba tak długo mówić. Na przykład, o, ten mod. Daje skraftowanie trójzębu. O, ten mod daje takie, żeby skraftować rzeczy, które się tam, no, nie da skraftować. Patrzcie na to, na przykład z lisa można teraz by się, no, przebrać za lisa. Za pszczółkę, Maję. No, patrzcie. Ubieram się. I teraz jesteśmy tak, że lisy nie będą przed nami uciekać, bo stąd każdy strój daje, no, inne coś. Na przykład dam sobie... Co tu dać takiego? O, na przykład możemy się za ul przebrać. O, to będzie fajne. O, to od razu jest za tego nowego... O, za tego nowego stworzenia. Tego bossa z Minecraft 1.17. To pokażę wam, co ten strój daje. Time set day na razie. No nie tylko, że da się oddychać tak pod wodą, jak oglądałem Game Mode Survival. A, no oddychamy już w ogóle, nam powietrze nie będzie spadać. Ten z jakimś tam enchantem od tego, od twój, jak to? Chwila. Ten strój coś nie działa. Ej, strój się popsuł. Dobra tam. No niestety się strój jakoś dziwnie nie działa. Wywalimy to. Idziemy sobie do Netheru na chwilę i do tego, do Endu. O, chwila. Sprawdzę, ile jeszcze ten film trwa. Już. 27 minut. Okej. Trochę zajęło nam to. Okej, szybciutko. Nether wam pokażę. Tam wbijamy. Świetnie w gorszym miejscu. Widzicie, tu też który się respią. Nie wiem dlaczego psy.
O! Te żaby tu się respią. Dobra. Kill. Teraz E. O, chwila, tu wam pokazywałem? Nie. Patrzcie na tego stwora. Dobra, na szybciutko. Raz, trzy, trzy, trzy i trzy. Jak zawsze to jedno. Halo, co się dzieje? Kurde. Chyba wam endu nie pokażę teraz. Tuga portal. Nie to. Zwykły portal. Dobra, nie mogę. Dobra. Już tam kończę ten odcinek. Żegnam was, zapraszam na mój serwer multiplayer i do mojego Discorda, link pod starszymi filmami, bo teraz nie mam czasu go wstawić. I przyjrzyjcie się na tego stwora z endu. Albo na tą fajną małpkę. No. Żegnam was.